Dzień dobry Państwu. Początek kwietnia to dni, kiedy swoje święto ma służba zdrowia. Dlatego też na początek jeszcze raz wielkie podziękowania dla wszystkich pracowników Strzegomskiego Centrum Medyczno-Diagnostycznego w Strzegomiu, dla Zakładu Opieki Zdrowotnej Zdrowie, dla wszystkich pracowników fizjoterapii, dla wszystkich lekarzy, pielęgniarek, którzy pracują w naszym regionie i w całej Polsce, za to, co robią dla nas. Jest to praca nad wyraz trudna i w tej chwili wręcz najbardziej potrzebna nam wszystkim. Smutne to będą święta, smutne to będzie święto też służby zdrowia, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się w o wiele lepszych humorach. Jak Państwo wiecie, przekazaliśmy na placówki służby zdrowia, także z zarządzania kryzysowego pieniądze, by mogli zabezpieczyć sobie te podstawowe historie, które wiążą się z ich bezpieczeństwem, czyli z zarządzania tego kryzysowego przekazaliśmy środki, o czym Państwo wiedzą. Dziś na mieście duży ruch, muszę przyznać, jest piątek, godzina południowa, a bardzo, bardzo dużo ludzi po mieście chodzi. Jak wynika, schodzą sami, robią zakupy. Prośba do Państwa, róbcie te zakupy raz na jakiś czas. Korzystajcie z tych małych sklepików, jeśli chodzi o chleb. Jak najmniej wychodźmy. Ja wiem, że ten spacer jest potrzebny, że w domu już trudno wytrzymać. Ja przy swoim trybie życia też mam <laughs> problem siedzenia codziennie tyle godzin w domu. Ale proszę Was, nie chodźcie tyle po mieście. Za dużo ludzi w mieście. Jak ostatnio chwaliłem, tak dzisiaj przed chwilą widziałem ruch jak w Rzymie, praktycznie nie teraz w Rzymie. Dlatego bardzo proszę, róbcie te zakupy na zapas. Ja rozumiem, może dzisiaj piątek, więc na weekend, ale nie chodźcie tak dużo. Proszę Państwa, docierają do mnie też pytania odnośnie Pomocy przedsiębiorcom i wszystkim tym, którzy prowadzą działalność gospodarczą na terenie gminy Strzegom. Ja już Państwu wspominałem, że kwestia tego jest tego rodzaju, że oczywiście tam, gdzie jest czynsz dzierżawny, dotyczy to targowiska oraz nielicznych, my tam mamy chyba 6 czy 7 tylko nieruchomości, które dzierżawimy. Będziemy także myśleli, większość już z Zielonego Rynku poskładała podania, więc będziemy myśleć o pomocy finansowej i umarzaniu. Tam, gdzie widać wyraźnie, że ustała działalność handlowa, natomiast nie będziemy absolutnie umarzać tam, gdzie interes jest dobry, bo też koniunktura do tego wszystkiego się przyczyniła. Co do przedsiębiorców, proszę Państwa, ta tarcza kryzysowa, która została uchwalona, nie dała nam żadnych mechanizmów, ani też nie wspomaga samorządu do tego, by przekazywać Państwu pozytywne informacje. Na pewno małe i mikroprzedsiębiorstwa będą miały te ulgi wynikające z ZUS-u, natomiast z naszej strony informujemy, że tak jak dotychczas i dla przedsiębiorców, i dla rolników, jeśli chodzi o podatek od nieruchomości, będziemy, bo nie możemy inaczej, reagować na Państwa wnioski, będziemy rozpatrywać je niestety w takim trybie jak do tej pory, bo ustawa nie zmieniła nic, że każdy wniosek musi być rozpatrzony indywidualnie i tam także jest napisane, że trzeba badać płynność finansową. I może Państwo będą się na nas denerwować, ale nie mamy innego wyjścia. Musimy sprawdzać płynność finansową po to, by podejmować działania umarzające. Jeśli chodzi o rozłożenie na raty, czy też przesunięcie terminów, także na Państwa wniosek i tutaj nie będzie większych problemów. Będziemy przesuwać płatności, będziemy rozkładać na raty, natomiast co do umorzeń będziemy musieli prowadzić normalne postępowanie. Jestem teraz po kontroli Regionalnej Izby Obrachunkowej i w pierwszej kolejności sprawdzono właśnie te tematy. Także proszę na nas się nie denerwować, ale tak musimy robić w momencie, kiedy Państwo nie zapłacą danej należności, a złożą podanie do nas o rozpatrzenie. W tym momencie wstrzymane są jakiekolwiek odsetki i w ogóle tych odsetek będziemy starali się też nie naliczać w związku z zaistniałą sytuacją. Co do windykacji, te, które trwają, już będą realizowane, bo nie ma możliwości ich cofnąć. Natomiast w przypadku tych windykacji, które powstałyby za zaległości od marca, nie będziemy ich wstrzymać, tylko będziemy negocjować z Państwem, rozkładając na raty bądź też przesuwając terminy płatności. To taka ważna dla Państwa sprawa. Istnieją też takie możliwości, żebyśmy sobie pomagali sami. Wtedy, kiedy będzie możliwość, to na pewno będziemy chcieli zakupować materiał i towary dla gminy u naszych lokalnych przedsiębiorców. Do Państwa też taki apel, by jeśli jest jakaś możliwość u naszych lokalnych przedsiębiorców kupować i dawać przychód, by nie tracić miejsc pracy, To zapraszam. Wiem, że w innych gminach też takie fajne pomysły są, by na przykład fryzjerom, restauratorom, innym osobom, gdzie korzystamy z usług, wykupywać u nich vouchery, które później mogłyby być realizowane. Jest to fajna sprawa, bo na dzień dzisiejszy, kiedy przyjdą jeszcze gorsze czasy, bo w tej chwili jeszcze marzec, połowa marca to jeszcze była działalność, to wtedy warto wesprzeć tych lokalnych działaczy. Ja na koniec dobrą mam też informację. Rozmawiałem ze służbami na dzień dzisiejszy, do tej chwili, do której nagrywamy ten materiał, mamy zero, jeśli chodzi o zachorowania na koronawirusa. I no by tak dalej. Dlatego prośba o większe jeszcze takie zobowiązanie się wobec własnego siebie, nie wobec mnie czy sąsiada, wobec własnego siebie, żebyśmy nie byli nosicielami. Ja też chodzę w maseczce do sklepu i gdzie indziej, bo spotykam się w wielu towarzystwach z wieloma osobami, rozmawiam i też mogę być jego nosicielem. Dlatego pilnuję się tego, że jeśli jestem sam, to nie, jeśli chodzę sam po mieście, to nie, ale jeśli idę do ludzi, to wkładam tą maseczkę. Tych maseczek jest sporo na terenie miasta, myśmy rozdali już bardzo dużo maseczek. W tej chwili szyją maseczki dla emerytów, rencistów pracownicy seniora Wigora, za co bardzo serdecznie im dziękuję. To będzie także szyje maseczki w Rusku koło gospodyń wiejskich i te inicjatywy oddolne bardzo mile są przez nas widziane i za nie serdecznie dziękujemy. Jeśli Państwo będziecie mieć jakieś wątpliwości, jakieś działania, to proszę łączyć się z naszym sekretariatem. Jeśli nie połączą mnie w daną chwilę, to zawsze oddzwonię. We wtorki telefon działa w godzinach, tak jak mówiłem. Jeśli nawet zadzwonicie na mój bezpośredni telefon o innej porze, nie tylko we wtorek, zawsze odbieram i będę się z Państwem dzielił informacją, bądź próbował pomóc Państwu załatwić działania. Na koniec jeszcze informacja o kasie. Ona jest czynna codziennie od poniedziałku do piątku. To jest prośba mieszkańców, szczególnie tych starszych. Jest frekwencja, wpuszczamy też tak na takiej zasadzie jak wszędzie. Natomiast to wynika z faktu, że kolejki, które były na poczcie, no były już strasznie długie, a dużo tam było też płatników, którzy płacili za śmieci, za mieszkania i inne, dlatego też ta kasa została otwarta i jest bardzo wykorzystywana. Niedługo święta wielkanocne, jeszcze się spotkamy, będę z Państwem spróbował się kontaktować dwa razy, choć nie chcę być namolny, bo już macie też dużo tych ostrzeżeń, różnych powiadomień. Na dzień dzisiejszy życzę miłego weekendu i oby tak dalej, obyśmy uciekali przed tą straszną historią, która wokół nas jeszcze się kręci.